Viltrox właśnie zaprezentował nowy obiektyw Viltrox 56mm f1.7 z mocowaniem Fujifilm X. Miałem ten obiektyw przedpremierowo, dlatego już dzisiaj, w dniu premiery, zapraszam Cię na jego recenzję. Ja nazywam się Hubert Multana i witam Cię na moim kanale, gdzie opowiadam o sprzęcie do filmowania i fotografii. Zanim jednak zaczniemy, krótki disclaimer. Obiektyw dostałem od Viltrox Polska przed premierą w barterze w zamian za nagranie tego materiału i zostaje on u mnie na własność, dlatego zgodnie z przepisami oznaczam ten film jako sponsorowany. Obiektyw dostajemy w podwójnym kartonowym opakowaniu z solidnym wypełnieniem z gąbki. Oprócz samego obiektywu w opakowaniu znajdziemy także miękki materiałowy pokrowiec oraz, ku mojemu zaskoczeniu, osłonę przeciwsłoneczną. Dlaczego ku mojemu zaskoczeniu? No bo trzeba odnotować, że w dniu premiery ten obiektyw kosztuje w polskiej dystrybucji 799 zł. Wspominam o polskiej dystrybucji, bo to dość istotna informacja w kontekście gwarancji. Viltrox Polska umożliwia darmowe rozszerzenie gwarancji do 5 lat dla produktów zakupionych w Polsce u autoryzowanych sprzedawców. Jeżeli kupiłeś obiektyw u jednego z takich sprzedawców, wystarczy, że zarejestrujesz go na stronie dystrybutora i cieszysz się darmową 5-letnią gwarancją. To, co na pewno wyróżnia ten obiektyw na rynku, to jego niezwykle kompaktowe wymiary oraz niezwykle niska waga. Mamy tutaj odpowiednio wymiary 6,5 na 5,5 cm i wagę 171 gramów. Jest to naprawdę imponujący wynik, nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jest to obiektyw dedykowany no naturalnie tylko do aparatów z matrycą APS-C. Jeżeli z jakiegoś powodu nie pasuje Wam bagnet Fujifilm X, możecie sięgnąć po mocowanie Nikon Z. Myślę, że trzeba będzie troszeczkę poczekać na mocowanie do systemu Sony, natomiast użytkownicy systemu Canon raczej będą musieli obejść się smakiem. Obudowa obiektywu wykonana jest w całości z tworzywa i do jakości wykonania samego obiektywu ja nie mam żadnych zastrzeżeń. Pierścień ustawiania ostrości zajmuje około połowę długości całego obiektywu, a na jego końcu znajdziemy metalowy bagnet. Na obudowie nie ma żadnych przełączników, ani od trybu pracy autofokusa, który działa tutaj z silnikiem STM, ani od stabilizacji, której nie ma. Jest natomiast port USB-C służący do samodzielnego aktualizowania tego obiektywu i został on umieszczony od strony bagnetu. Zbierając to wszystko w całość, otrzymujemy obiektyw kompaktowy, lekki i tani, a jak się okazało po moich testach, także bardzo ostry. Obiektyw testowałem na aparacie Fujifilm X-E4, który podobnie jak ten obiektyw również jest konstrukcją bardzo kompaktową i w połączeniu z tym obiektywem tworzy naprawdę bardzo fajny zestaw. Całość jest naprawdę świetnie wyważona, a przy tak lekkim szkle brak gripa w body w ogóle nie przeszkadza. Nie będę Was dłużej zanudzał technikaliami, jedynie co jeszcze może warto wspomnieć to to, że minimalna odległość ostrzenia to około 55 cm oraz to, że możemy na niego zamocować filtry na średnicę gwintu 52 mm. To natomiast, czym chciałbym się z Wami podzielić, to moje wrażenia i odczucia po kilku sesjach, jakie miałem okazję wykonać tym właśnie obiektywem. Tak jak mówiłem, miałem okazję używać go na kilku sesjach, w różnych okolicznościach i dla mnie to jest tak naprawdę taki idealny obiektyw spacerowy dla kogoś, kto lubi zdjęcia z małą głębią ostrości. Czyli inaczej mówiąc, z rozmytym tłem. Połączenie dłuższej ogniskowej 56 mm oraz wartość przysłony 1,7 daje nam naprawdę fajnie rozmyte tło.
Pozwala nam to zrobić zarówno portret, ale także zdjęcia, no co tu dużo mówić, dobrze wyglądające na mediach społecznościowych z waszego codziennego życia. Bądźmy szczerzy, to jeden z najtańszych obiektywów Viltroxa, jaki jest w ofercie i w ogóle jeden z najtańszych obiektywów w ogóle, jaki możemy podpiąć do współczesnych bezlusterkowców. Także myślę, że profesjonaliści nie będą tutaj grupą docelową, ale już osoby szukające ładnego obrazka na co dzień albo bardzo lekkiego obiektywu, który mogą zabrać na wakacje, będą tą premierą na pewno zainteresowani. A na tle innych obiektywów o ogniskowej 56 mm ten obiektyw prezentuje się naprawdę świetnie. I mam tutaj na myśli m.in. produkt Viltroxa 56 mm 1.4, ale także bardzo popularną Sigmę 56 1.4. Owszem, oba są odrobinę jaśniejsze, ale weź pod uwagę, że oba są blisko dwukrotnie droższe. Dla mnie ta premiera na pewno namiesza na rynku i myślę, że stanie się pierwszym wyborem w trakcie polecania komuś obiektywu na początek do wchodzenia w system bezlusterkowców. Myślę, że kluczowym czynnikiem do polecenia komuś takiego obiektywu będzie właśnie jego rewelacyjny stosunek możliwości do ceny. Cena jest niezwykle atrakcyjna, a możliwości, jakie oferuje ten obiektyw, bardzo duże. Daj znać w komentarzu, co Ty myślisz o tym obiektywie, a ode mnie to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Pozdro!